Witaj na kanale Jaka Książka. Ja jestem Wojciech Pietraszek. Książka, na której się dzisiaj skupimy, Jerzy Majewski, Systemowe Zarządzanie Magazynem. Tak, można powiedzieć, że to jest bardzo taka branżowa książka, bardzo, bardzo konkretna i dlatego dla wąskiej grupy społeczeństwa. Jest to wydawnictwo Warszawska Grupa Wydawnicza kropka p l, tak się nazywają. Warszawska Grupa Wydawnicza, tak. Tu mam, ta książka jest, akurat to wydanie drugie jest z dwa tysiące szesnastego roku, czyli w dwa tysiące dwunastym, w dwa tysiące dwudziestym roku już ta książka ma cztery lata. Myślę, że akurat to aż tak bardzo, aż tak olbrzymiego wpływu na jakość, jakość zawartej treści nie ma. Myślę jedynie, że może być problem z oprogramowaniem, które powiedzmy w szesnastym roku troszeczkę może miało inne, no inne nośniki tych, tego oprogramowania były, prawda? Jakieś powiedzmy tablety czy jakieś ym, kolektory danych były, miały, miały powiedzmy inne, inne miały parametry techniczne, prawda? Ale tak, dobra, wróćmy do tematu. Książka ma stron dwieście dwadzieścia, dwieście dziewiętnaście, dwieście dziewiętnaście, miękka oprawa. Yy, cena, nie wiem, tutaj mam napisane cena trzydzieści dziewięć, nie wiem za ile kupiłem, zależy oczywiście od, od księgarni. Yy, w skrócie, yy, w skrócie jakie to mamy, jakie treści. Yy, od autora, dobra, wdrożenie W M S, systemowe zarządzanie magazynem. Pamiętajcie, że to jest systemowe zarządzanie magazynem, czyli yy, wymiana danych między E R P i W M S, prawda, programy między jednym i drugim programem, E R P-ami i W M S-em. Yy, czy A D C jest lekiem na wszystkie problemy? Rozdział piąty. Przypadki etykietowania jednostek logistycznych. Szósty. Przypadki przyjęć do magazynu. Yy, siódmy. Traceability. Efektywne śledzenie pochodzenia towarów. Ósmy. Czy kody kreskowe są potrzebne? Dziewiąty. System W M S po latach. Dziesięć. Trendy w znakowaniu towarów w logistyce. Jedenaście. Argumenty za systemowym zarządzaniem magazynem. Dwunasty. System W M S w innowacyjnym środowisku R F I D. R F I D. trzynaście. Posłowy. czternaście. Standardy G S jeden w pigułce. G S jeden w pigułce, czyli to właściwie od dwieście dziewięć, czyli na temat kodów, kodów kreskowych i nadawania kodów kreskowych. Ale dobra, skupmy się mniej więcej tak, to, na, na tej treści, prawda? No, można powiedzieć, to jest bardzo branżowa, bardzo specyficzna tematyka tej książki.
Ja przyznam szczerze, że ją przeczytałem i dałem ocenę pięć. Dałem ocenę pięć, czyli właściwie najwyższą ocenę. No głównie dlatego, że po prostu no było mi to potrzebne. Oczywiście można powiedzieć, to za palant czyta dla jaj sobie książkę Systemowe Zarządzanie Magazynem. Tak, przyznam się, było mi potrzebne, żeby to przeczytać, ale myślę, że ktoś może też yy, zechcieć, yy, zachcieć też taką książkę kupić i się zastanawia, czy w ogóle warto, czy, czy nie warto. Yy, moim zapotrzebowaniem wtedy było w ogóle rozeznanie się na temat W M S-a, czyli programu do zarządzania magazynem. I tutaj bardzo dobrze jest wyjaśnione, jest dobrze jakby wymogi tego systemu W M S, który stosowany jest w magazynach, jest precyzyjnie wyjaśniony i wytłumaczone, na czym on polega. Być może to była książka po to, żeby dla osób, które po prostu dopiero zaczynają ogarniać to, a może dla jakichś informatyków, ponieważ nawet to są fragmenty kodów do programowania podane. Mimo wszystko ja jako osoba, osoba, która nie jest informatykiem, no bardzo to dobrze przyjąłem, że tak powiem. Bo na przykład to są graficznie przedstawione właśnie rodzaje kodów, na przykład tak jak tutaj mamy o jakiś, mamy paletę, jaki jest kod, jak się nazywają poszczególne kody, G T I N, S S C C, G R A I, prawda, takie na, na, nazywanie poszczególnych elementów danych jednostek, prawda, co ten program W M S w ogóle potrzebuje do, do, do tego, żeby towar można było zidentyfikować. Więc myślę, że ym, ogólnie treść jest dość trudna, bo jest dużo takich pojęć informatycznych, ale myślę, że jak najbardziej, no jak, jak najbardziej oczywiście warte przeczytania, no, no, głównie dla tych, którzy po prostu mają taką potrzebę i, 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 i muszą to przeczytać. Yy, aczkolwiek no, to jest bardzo wąski wycinek systemowe zarządzanie magazynem, to jest bardzo wąski wycinek działania w ogóle magazynu, prawda, bo to chodzi tylko głównie o, o W M S-a, nawet przede wszystkim o W M S-a, mimo że tutaj o tym E R P tam jest jeden rozdział, zaledwie tutaj chyba dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia stron jest na temat E R P, E R P podane. Także no, każdemu, kto miałby potrzebę kupienia systemowe zarządzanie magazynem, to, to polecam. No, powinno się znaleźć obowiązkowo w jego biblioteczce, w mojej też jest. Także dzięki za oglądanie, polecam tą książeczkę ładnie i papatki.